W Liceum Akademickim Korpusu Kadetów w Łysej Górze święta rozpoczęły się w tym roku z kilkudniowym wyprzedzeniem. Na wspólnym opłatku spotkali się uczniowie i nauczyciele nie tylko tej szkoły, ale także sąsiedzi z zespołu szkolno-przedszkolnego i zespołu szkół technicznych i ogólnokształcących. Dopisali też zaproszeni goście, wśród których byli między innymi przedstawiciele Wojska Polskiego i władz samorządowych.
Zaproponowałem dyrektorom tutejszych szkół, szkoły podstawowej i zespół szkół technicznych, abyśmy zorganizowali wspólnie Wigilię. Oczywiście każda szkoła organizuje sobie jeszcze w szkole swoją odrębną, ale myśl, pomyślałem sobie, że dobrze będzie zorganizować wspólnie, pokazać, że możemy wspólnie działać.
Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Tak wiele nas dzieli w życiu codziennym. Myślę, że ten podział może być właśnie zmniejszany, zasypywany poprzez takie wspólne inicjatywy. To, że spotkamy się razem, że na chwilę oderwiemy się od spraw zarówno politycznych, jak i gospodarczych, społecznych, że usiądziemy razem, że wokół idei świąt potrafimy się zjednoczyć. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobra idea. Sądzę, że w kolejnych latach może inne placówki, może inne szkoły również taką inicjatywę podejmą, abyśmy wspólnie razem święta przeżywali, bo przecież to miłe, ciepłe, rodzinne święta.
Inicjatorzy wigilijnej wieczerzy, która ze względów organizacyjnych odbywała się nietypowo, bo przed południem, święta Bożego Narodzenia potraktowali jako najlepszą okazję do integracji szkolnego środowiska. Razem spotkali się uczniowie stawiający na edukacyjnej drodze dopiero pierwsze kroki, a także ich starsi koledzy i koleżanki mający za sobą już grubo ponad dziesięć lat kształcenia.
Będę im życzył spełnienia marzeń, wszystkiego najlepszego, aby dostali się do wymarzonej szkoły i żeby radzili tam sobie dobrze, żeby znaleźli nowe przyjaźnie i żeby nasza znajomość przetrwała, żebyśmy się nie rozpadli. Ja myślę, że to jest dobry pomysł. Może się zapoznamy, jakieś przyjaźnie się nawiążą, będzie weselej.
Myślę, że życzenia, myślę tutaj o szkole kadetów, przede wszystkim wielkiego spokoju wokół tej szkoły jest to im potrzebne, zrozumienia przez najbliższe im władze, nie tylko gminne, powiatowe, bo tutaj to zrozumienie jest, ale może też i wyższego szczebla. Życzę im kolejnych naborów, życzę im tego, aby jako szkoła okrzepła, albo wyrobiła sobie świetną markę. Jest to dla nas też ważne, gdyż ideały, które ta szkoła reprezentuje, mogą być wzorcem dla młodzieży uczącej się w naszych szkołach.
Organizatorzy zadbali, żeby spotkanie miało prawdziwie wigilijny charakter. Była wspólna modlitwa, wigilijne potrawy na stole, łamanie się opłatkiem i życzenia, które składali sobie nie tylko uczniowie, ale także ich rodzice i zaproszeni goście.
Przede wszystkim wytrwałości w tej szkole, dużo zdrowia oczywiście, szczęścia, samych sukcesów w szkole, później w pracy zawodowej.
No, myślę, że y, przede wszystkim właśnie tych sukcesów w szkole, bo najbardziej się liczy nauka. I to jest najważniejsze.
E, Przede wszystkim szczęścia, radości, uśmiechu, żeby zdać dobrze maturę i udanych świąt i Sylwestra.
Myślę, że y, to jest bardzo dobre dla nas w tym momencie, bo jesteśmy szkołą, która trwa dopiero trzy lata. Nie jesteśmy y, zbyt bardzo rozwinięci, dlatego myślę, że takie typu, tego typu imprezy są jak najbardziej wskazane.
To jest sposób, żeby poznać siebie, tak e, w miłej atmosferze przebywać.
Uczestnikom spotkania inicjatywa wspólnej Wigilii trzech szkół na tyle przypadła do gustu, że od razu umawiali się na kolejną Wigilię za rok.